Hej, Wojtuś.
Hej, hej.
Wrócisz z tego rejsu?
Wrócę.
Tak.
Obiecuję.
Bo wiesz co, ty nie musisz wracać, tylko Joaśka, żeby wróciła.
Ja dopilnuję, żeby wróciła.
Słuchaj, nie, nie żebyś zginął, po prostu zaciągniesz się do pirackiej roboty.
Oka.
Machać tam tymi flagami. Machać tam tymi flagami.
O, ludziom, ludziom tak, z tego. Dobrze, dobrze. Jasiu, zmarzniesz.
Nie, mi jest gorąco.
Ja ją przytulę.
Ja tu przyjechałam na rowerze.
Ale on zmarznie.
Ale ona, ona leciała, nie? Ahoj, przygodo! Ahoj!
Ahoj!
Au!
Słuchaj, dobrze, że założyłeś te okulary, bo bym cię nie poznał.
Ja chcę jednego! Ja chcę jednego! Poproszę!
Kamrata!
No.
No widzisz.
Rzucaj! Mira, Mira, po lewej, po lewej.
Po lewej?
Po lewej.
Czekaj, naszych nagrywam.
Ahoj!
Ahoj!
Ahoj was to obchodzi!
To do za miesiąc.
No.
Jak Marcin stanął, zobaczcie. Kochany synek mój został. To będzie dobry film.
Droga nasza kochana Joasiu, w dniu Twoich urodzin życzę Ci, jak to się mówi po staropolsku, zdrowia, pieniążków, miłości. Życzę Ci jak najlepiej i jeszcze jako kamrat życzę Ci, aby się spełniły Twoje marzenia. Idziemy do przodu. Czasem jest ciężko, czasem musimy iść pod górkę, czasem w deszczu, czasem w błocie, ale jesteśmy my, zawsze jesteśmy razem. Czasem musimy usiąść na chwilę, żeby przysiąść, nabrać energii na tym tak zwanym przystanku i spotykamy po drodze inne osoby. Czasem są to osoby, które potrzebują pomocy, nie wyciągają wniosków, idą dalej i musimy ich opuścić i iść dalej. Ale póki co cieszę się, że jesteś z nami.
Powiem to w liczbie mnogiej, pomimo wszystko, że jestem sam, ale cieszymy się, że jesteś z nami. Naprawdę, bardzo się cieszymy, że jesteś. A, może to dziwne życzenia urodzinowe, ale naprawdę ze łzami w oczach powiem dziękuję Ci. I my Tobie dziękujemy, że <clears throat> jesteś z nami. Naprawdę dziękuję, Joasiu.
Czołem Joasiu, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, nasza wilczyco. Wytrwałości w naszej walce o wolną Polskę i oczywiście zdrówka. Jest to wielki zaszczyt dla mnie kroczyć u Twojego boku. Czuj duch, Ewelina.
Aśku kochany, w dniu Twoich urodzin życzymy Ci wszystkiego najlepszego, zdrówka przede wszystkim, dużo miłości, szczęścia i jesteśmy szczęśliwi, że Cię mamy. Życzę Ci Bolisia i
I Roman, i dużo uśmiechu.
buziaki!
Na naszej ulicy świeci dziś słońce, jak powiedział Sofronow, a świeci dlatego, że są urodziny Joasi. Joasiu, przyjmij ode mnie serdeczne życzenia ogromnych sukcesów w życiu, powodzenia, zdrowia, pomyślności, pogody ducha i obyś spotykała na swojej drodze samych dobrych ludzi i była szczęśliwa. A ja ze swojej strony obiecuję co jakiś czas wpaść tam z gitarą i narobić trochę hałasu, żeby było ci weselej. Wszystkiego najlepszego.
Joasiu, kochanie, dla mnie to jesteś takim niezbędnikiem na co dzień. E, nie zrozum tego w zły sposób, po prostu tak. E, potrzebuję tlenu, potrzebuję wody, potrzebuję jedzenia, potrzebuję ciasta, potrzebuję czekoladek. No to właśnie e, pomyślę, pomyślę sobie o Joasi i, i ty mi to wszystko dajesz. Em, Znając mnie, to, to potrzebuję tego w nadmiarze, więc jeszcze na boki, wiesz, objadam, podjadam, <clears throat> ale dziękuję Ci za to, że jesteś, kochanie. Życzę Ci, żebyś jak najdłużej dawała mi to, co mi jest bardzo potrzebne. Kocham Cię bardzo i żyj mi jak najdłużej w szczęściu i w radości.
Joasiu, poznałyśmy się w najgorszy możliwy sposób, bo wirtualnie, ale to nie szkodzi, wiesz, bo nawet przez internet człowiek czuje twoje ciepło, twoje dobro.
Z tobą doświadczyłam wszystkich możliwych, Joasiu, ludzkich emocji. Pamiętasz, Joasiu, te podniosłe, patriotyczne chwile? Te momenty, kiedy nie mogłyśmy brać udziału w kamrackich wydarzeniach, ale oglądałyśmy relacje, te setki zdjęć, te opowieści ludzi po naszych kamrackich spotkaniach, wiecach, marszach. Te słowa wypowiedziane, Asia, tysiące razy, tylko nie pękać, tylko nie pękać. No i ta nasza codzienna relacja, wiesz, między nami i między kamratami. Nawet nie zliczę, ile razy musiałaś biegać wirtualnie i realnie z gaśnicą i dusić wszelkiego rodzaju pożary kamrackie w zarodku. Pamiętasz, Asiu? Pamiętasz? A ile razy płakałyśmy razem? Albo śmiałyśmy się do rozpuku tak, że tak czy owak się popłakałyśmy. Nawet nie zliczę tych pięknych momentów wzruszających, ważnych dla mnie. I za to wszystko, Joasiu, jestem Ci bardzo wdzięczna. Bardzo Ci dziękuję za te kilka ostatnich kamrackich lat razem. Lecz Joasiu, to wszystko byłoby nic, bo Ty zrobiłaś dla mnie coś więcej. Bo Ty uszczęśliwiłaś moją mamę, która u Ciebie mogła być spokojna, była zaopiekowana i szczęśliwa. I do końca moich dni będę Ci za to dziękować. Joasiu, kochana, życzę Ci, żebyśmy mogli dawać Tobie, żebyśmy mogli dawać Tobie tyle szczęścia, ile Ty dajesz nam. Ściskam Cię, Joasiu, kochana. Ściskam Cię. I do zobaczenia!
I na koniec, kochana nasza Asieńko, życzę Tobie spełnienia tych wszystkich pięknych życzeń od pięknych ludzi. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję za przyjaźń. Dziękuję za wszystko, co dla nas robisz. Tulę Cię ciepło.
Светит незнакомая звезда. Снова мы оторваны от дома. Снова между нами города, яркие огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у Нас холодные рассветы. Здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду. Тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды. Надо только выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым, чтоб порой от жизни получать радости скупые телеграммы. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. И забыть по-прежнему нельзя все, что мы когда-то не допели. Милые усталые глаза, синие московские метели. Снова между нами города. Жизнь нас разлучает, как и прежде. В небе незнакомая звезда светит, словно памятник надежде. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней Пелось. Надежда — мой компас земной, а удача — награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме мне пелось. Мне пелось. Лишь бы мне пелось, лишь бы мне пелось.